W Ełku powstała nowa kuźnia talentów. Otwarcia doczekał się zmodernizowany stadion lekkoatletyczny przy Zespole Szkół numer jeden imienia Jędrzeja Śniadeckiego. Powstał dzięki wsparciu ze środków Wojewódzkiego Programu Rozwoju Bazy Sportowej. Uczniowie i ełczanie będą mieli do dyspozycji między innymi boisko wielofunkcyjne, bieżnie, stanowisko do skoku w dal oraz wzwyż czy do rzutu dyskiem.
Są dyżury na tych obiektach opiekuna sportowego, który udostępnia wszystkie obiekty. Można przyjść w godzinach popołudniowych, pobiegać, pograć w piłkę, a ci, którzy lubią tenis ziemny, mogą też skorzystać z kortów naszych tenisowych.
Obiekt został już przetestowany przez uczniów szkół ponadgimnazjalnych. Na powstałym stadionie będą mogły kształcić się nowe talenty, kto wie, czy nie olimpijskie.
Nasza najlepsza lekkoatletka zaczyna odnosić znaczące sukcesy. Mam nadzieję, że też w jej ślady pójdą inni uczniowie.
Charakter stadionu utwierdzony jest w tradycji szkoły. Nowy obiekt jest w pełni profesjonalny, co daje szansę na organizację imprez nie tylko na szczeblu lokalnym.
Jest to pełne wyposażenie na najwyższym standardzie europejskim. Mamy certyfikat Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, a więc zawody nawet na szczeblu regionalnym, plus oczywiście zaplecze treningowe, co daje nam wydłużenie sezonu turystycznego na naszej bazie, bo mamy jeszcze bazę przeciwnoclegową i tak dalej. W związku z tym wszyscy mieszkańcy z tego skorzystają.
Oficjalne otwarcie odbyło się w towarzystwie marszałka województwa Jacka Protasa oraz minister sportu Joanny Muchy. Jak mówi, otwieranie takich obiektów daje jej największą radość.
Przede wszystkim dlatego, że mamy ich cały czas za mało, ale też dlatego, że lekka atletyka jest i pozostanie królową sportu i, i, i jest tą, tą dyscypliną, która chyba najlepiej rozwija młodego człowieka, więc, więc naprawdę takim, taką szkołą charakteru i taką kuźnią twardego, twardego charakteru. Cały czas będę wspierała te inwestycje lekkoatletyczne i, i z ogromną, ogromną radością je otwieram.
Przy takiej okazji nie mogło zabraknąć pytania na temat zbliżającego się Euro dwa tysiące dwanaście i korzyści, jakie będzie miała z tego Polska. Podczas samego Euro państwo powinno uzyskać około miliarda złotych wpływu, lecz to nie jedyne plusy.
Powinniśmy o euro zacząć myśleć nie jako o kosztach, które ponieśliśmy, tylko jako o inwestycji, bo te wszystkie obiekty, które powstały, porty lotnicze, nowe dworce, drogi, oczywiście również stadiony, rozwiązania komunikacyjne w miastach, to jest ogromna, ogromna inwestycja, która będzie służyła nam przez dziesiątki lat.
Koszt budowy stadionu lekkoatletycznego to wydatek rzędu około pięciu i pół miliona złotych.